Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie moje drogie baranki i zapraszam do czytania. No, temat czytania jest Wam znany, ja powtarzam jakby regularnie co rok ten zakres, czyli za rok od teraz. Co jest możliwe do osiągnięcia za rok od teraz? Sprawdzimy sobie ten temat, zarówno jeśli chodzi o kwestie romantyczne, miłosne, jak i o sprawy zawodowo-biznesowo-finansowe związane z Waszą sytuacją finansową, jak i nazwijmy to pewnego rodzaju niespodzianki, które być może pomogą Wam osiągnąć to, co dla Was ważne, albo być może po prostu będą osiągnięciem. Zaczynamy, pozwólcie, że najpierw rozłożę karty. Okej, przeciekawe. Zacznijmy od spraw zawodowo-finansowych. Tutaj jakby w odpowiedzi na tę kwestię pokazała Wam się energia karty Magik, czyli inicjatywa, talent i skuteczne działanie pozwoli Wam, wpłynie na pewnego rodzaju osiągnięcie. To może oznaczać, że możesz osiągnąć sukces dzięki swoim umiejętnościom, jak dla mnie. Komunikacji, kreatywności, bo pokazujesz się jako osoba, która ma w rękach wszelkie narzędzia potrzebne do tego, żeby zrealizować swój cel zawodowy, biznesowy, finansowy. Więc dobrze jest działać świadomie, prawda, z wiarą w siebie. To może oznaczać w praktyce rozpoczęcie jakiegoś nowego projektu, rozpoczęcie własnej działalności, awans dzięki, uważam, kreatywności i pomysłowości. To może oznaczać w praktyce również wykorzystywanie swoich zdolności, na przykład negocjacyjnych, marketingowych, sprzedażowych, komunikacyjnych, tak? Umiejętności dobierania odpowiednich narzędzi w ogóle w komunikacji z partnerami biznesowymi, z klientami, ze współpracownikami, z kontrahentami. To jest taka energia i tutaj do tego zachęcają Cię karty, żebyś wykorzystywał swoje umiejętności. To jest też taka możliwość oczarowania rzeczywistości, czyli wpływania na sytuację przez swoją energię, przez Twoją elokwencję w energii karty magii, która się pokazała. Więc jak dla mnie karta sugeruje jasno, że możesz osiągnąć realny sukces finansowy bądź zawodowy. Możesz wzmocnić, wypracować, poprawić swoją samodzielność. Tu jest również prestiż, na to zwrócę uwagę, i jakieś uznanie. I to wszystko jest do osiągnięcia. Pamiętajmy, że środkiem do celu, to Wam się pokazało, jest Wykorzystywanie swoich zdolności. Te zdolności pokazały się przez umiejętność zaprezentowania siebie, danej usługi, zaprezentowania swojego stanowiska na przykład poprzez umiejętności negocjacyjne związane z marketingiem, ze sprzedażą, z komunikacją. Jeśli chodzi o miłość i życie osobiste, Królowa Monet, czyli co? Czyli mamy stabilność, czyli mamy troskę, czyli mamy zmysłowość, mamy bezpieczeństwo, więc uważam, że tutaj karta sugeruje, że absolutnie możesz zbudować trwały, ciepły, dojrzały związek lub umocnić obecny, ten, w którym jesteś. Ale w życiu osobistym pokazuje się również potrzeba dbania o siebie, o swoje ciało, o swój własny komfort. Czyli tak, dla części z Was energia tej karty może oznaczać, że za rok od teraz, w przeciągu roku od teraz, do osiągnięcia jest przyciągnięcie partnera, partnerki, osoby bardzo lojalnej, bardzo praktycznej, bardzo ciepłej. Jeśli jesteście w związku, to wasza więź staje się bardziej stabilna, oparta jeszcze mocniej na wzajemnej trosce. Dodatkowo, jeśli chodzi o kwestie osobiste, bardzo fajnie pokazuje się nam zdrowy balans między dawaniem a braniem z troską o siebie, o swój komfort chociażby, prawda? Więc w miłości do osiągnięcia jest emocjonalne bezpieczeństwo. Do osiągnięcia jest miłość oparta na zaufaniu, na realnym wsparciu. Zobaczmy niespodzianki i zaskoczenia. Tutaj pokazała nam się energia karty papież. Czyli wiesz, no papież sam w sobie to energia mądrości, nauki, tradycji, duchowego przewodnictwa, stałych związków, stałych partnerstw i niespodzianką dla części z Was może być spotkanie jakiegoś autorytetu, kogoś, kto Was do czegoś zainspiruje, spotkanie mentora, jakaś sytuacja, która skłoni Cię do pogłębiania wiedzy, wiary, wartości swoich własnych przekonań, tak? Więc to może oznaczać i to będzie dla Ciebie zaskakujące, bo możesz otrzymać radę, wskazówkę lub wsparcie od kogoś niezwykle mądrego. Może pojawić się również propozycja nauki, propozycja szkolenia lub dla części z Was propozycja z jakąś instytucją, uczelnią wyższą na przykład, szkołą być może. Natomiast jest to nieoczekiwana duchowa przemiana, to na pewno, i przypływ zaufania do życia w moim odczuciu. Wydaje mi się również, że do osiągnięcia na tym polu tutaj tych zaskoczeń, niespodzianek jest możliwość głębszego zrozumienia jakiegoś sensu wydarzeń i to przynosi duchowy spokój i dodatkowo jeszcze inspirację być może do dalszego działania, do działania w zgodzie z własnymi wartościami. Więc przed Wami, moje drogie baranki, pokazał się tutaj w energii karty Magii, Królowej Monet i karty Papież okres sporych możliwości.
I okres możliwości osiągnięcia stabilnego rozwoju, stabilnej sytuacji życiowej, zawodowej, romantycznej. Bo zawodowo masz, no działasz jak magik, masz przed sobą tę energię, czyli możesz naprawdę wiele, tym bardziej jeśli zaufasz sobie. W miłości królowa monet, ona przynosi ciepło, pamiętajmy, ona przynosi trwałość, ona przynosi realne szczęście, realne. W niespodziankach ta energia papieża, ona jakby otwiera drogę przed tobą, otwiera drogę do duchowego wzrostu, do jakiejś mądrości być może, tak o tym myślę ja na ten moment przynajmniej. Jeśli chodzi o jeszcze nazwijmy to wskazówkę, radę płynącą z tych kart, to jeśli chodzi o kwestie finansowo-zawodowe, no magik mówi, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Masz pomysły, masz talenty, masz wpływ na pewne rzeczy i czas zacząć z tego korzystać. Nie czekać na lepszy moment, prawda? Bo ten moment być może nadszedł, żeby pewne rzeczy wdrażać w życie. Mów jasno zatem, tak już z praktycznego punktu widzenia, o swoich pomysłach, o swoich potrzebach. Działaj z wiarą w siebie, nawet jeśli nie wszystko jest jeszcze gotowe, nawet jeśli ty sam nie będziesz czasem czuł się gotowy. A używaj również wiedzy i kontaktów międzyludzkich, energia karty kochanków na spodzie, tych, które już masz, bo sukces może również zależeć zawodowo, finansowo od tego, jak to połączysz wszystko. Uważaj również na iluzję, prawda? Trzeba zachować realizm tutaj niewątpliwie. Jeśli chodzi o miłość i takie wskazówki praktyczne, to jeśli chodzi o miłość, Królowa Monet uczy nas, że prawdziwe bezpieczeństwo i bliskość tworzy się przez codzienną troskę, nie jakieś wielkie być może gesty, tylko właśnie działanie na poziomie codziennym. Więc zadbaj o siebie, zadbaj o swoją przestrzeń, o swój dom, o granice po prostu swoje własne, być może również emocjonalne. To będzie przyciągać stabilność. Inwestuj czas w relacje, które przynoszą ci spokój i poczucie, wzmacniają szczęścia, poczucie zadowolenia, poczucie własnej wartości być może. Dodatkowo bądź hojny, bo Królowa Monet bardzo często jest hojna, ale wiesz, ale nie kosztem siebie, bo tutaj równowaga jest kluczowa. Pielęgnuj ciało, przestrzeń wokół siebie, to będzie wzmacniać twoją energię. Jeśli jesteś w związku, okaż partnerowi wdzięczność za to, co razem macie, okazuj wsparcie, okazuj czułość, prawda? Chodzi o małą codzienność. Tam miłość w przypadku Królowej Monet to jest codzienna obecność, nie tylko wielkie słowa, jakieś wielkie gesty. Jeśli chodzi o wskazówkę w niespodziankach i zaskoczeniach, gdzie pojawił nam się papież, powiedziałabym, zaufaj temu, co się będzie działo troszeczkę. Szukaj mądrości, jeśli brakuje ci informacji, bo okej, papież zachęca, żebyś słuchał osób na przykład, które mają jakieś życiowe doświadczenie tobie potrzebne, prawda, żeby coś zrealizować. Dodatkowo papież mówi, że wiesz, też nie wszystko musi mieć natychmiastową odpowiedź. Niektóre sytuacje uczą cierpliwości właśnie i wiary, że rozstrzygną się w sposób satysfakcjonujący. Więc jeśli chodzi o takie rady, wskazówki praktyczne, zwracaj uwagę na różnego rodzaju rozmowy z ludźmi, ale ci ludzie pokazują się w energii mędrca, bo tutaj mogą zawierać się jakieś dla ciebie wskazówki. Jeśli nie wiesz, co robisz, w sensie nie wiesz, co robić, o to jest to słowo, sięgnij po naukę, po jakąś wskazówkę, po jakąś poradę. Trzymaj się zasad. To na pewno też. Te zasady powinny być zgodne z twoimi wartościami, zgodne z twoim sercem, a nie z jakąś presją otoczenia. I czasem to, co wydaje się zaskoczeniem, jest czymś, co cię chroni w gruncie rzeczy. Tak? To troszkę tak. Ogólna taka, powiedziałabym, wskazówka pokazała się nam w trzech pięknych kartach dla Was i to jest niewątpliwie czas, by połączyć działanie, troskę i mądrość. I sukces, on tu przychodzi, jeśli zachowujemy równowagę między tym, co czujemy, co myślimy, a czego pragnie nasza dusza. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.